Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Słucham?
Dzień dobry, niech będzie pochwalony. Moje nazwisko Misiura, Warszawa się kłania.
No witam.
Czy to jest Radio Nadzieja?
Tak.
Proszę pana, dzwonimy w takiej nietypowej sprawie, bo dzwonimy tutaj z kancelarii prezydenta.
Tak.
Prezydent chciałby wykupić w niektórych wybranych przez siebie stacjach o właściwym profilu piosenkę, którą chciałby zadedykować Monice Olejnik. Ja za chwilę połączę z panem Michałem Kamińskim, który wymyślił tę akcję marketingową.
Dobrze.
Panie Michale, jest Nadzieja.
Halo?
No witam pana ministra.
Jak tam moje ulubione radio w Łomży?
O, to nie wiedziałem, że teraz nasze ulubione.
No, za każdym razem, kiedy przyjeżdżamy z panem prezydentem, zawsze Radio Nadzieja włączamy.
<laughs> No to miło.
Włączamy, włączamy.
Miło, miło.
Tutaj kolega już przedstawił inicjatywę, że pan prezydent osobiście dokonał wyboru niektórych rozgłośni.
Tak.
Znacie tą sprawę.
I dużo kasy przeznaczył.
No, dużo kasy, dużo kasy.
<laughs>
No, budżecik jakiś tam wygospodarowaliśmy.
No to pięknie.
Chwileczkę. Chodź, więc tak poproszę.
Chusteczki, dajcie chusteczki panu prezydentowi.
Więc chodzi o to, żebyście nam pomogli troszeczkę w tej całej awanturze, tym zamieszaniu, które w tej chwili musimy sobie jakoś tą żabę połknąć, dokładnie tą Olejnik z tą awanturą całą.
Mhm.
Jest piosenka, którą podobno dziennikarka bardzo lubi,
O 12, panie ministrze, w
Mhm.
takiego młodzieżowego zespołu Guns N' Roses, Guns N' Roses Don't Cry.
czwartek. Guns N' Roses.
Mhm.
Żebyście ją może puścili, prezydent wygłosi takie króciutkie orędzie, które by poprzedzało piosenkę na antenie, piosenkę, która no, będzie dedykowana Monice Olejnik. Co tu dużo gadać.
To w czwartek.
A przyjdzie jakieś zamówienie tego, czy...
Tak, tak, to będzie wszystko normalnie płatne, faktura będzie, tylko tam usługi reklamowe będą, tak, panie Michale?
No to jakby... Tak, tak, tak.
To prawda?
To w imieniu swoim w takim razie i prezydenta naszego pozdrawiamy was serdecznie.
Również pozdrawiamy, do zobaczenia
Cześć! Cześć,
Trzymajmy się razem,
za służbą.
najlepszego. Cześć.
razem się trzymajmy.
No właśnie, no do zobaczenia.
Cześć. No, cześć, cześć, cześć.
Hej, cześć, cześć.
Na pochybel tym Żydom, pedałom, tak.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w Eska Rock.
Więcej na www.skrok.pl.